No, a więc siemanko, z tej strony Dawku. To jest nietypowy filmik, czyli jestem oszustem, jak widzicie po kanale. No, wiem, że to jest zgapiona trochę seria, ale naprawdę nie mam co nagrywać, a chcę dla was coś nagrać. I jeżeli będzie tu 15 łapek w górę, to będę kontynuował tą serię. I jeszcze od razu mówię, że kupiłem sobie pelerynkę, jak możecie zauważyć. Premkę też już mam, więc no jest spoko. No i tak, jak dobijecie tutaj powiedzmy 20 łapek w górę, to dam wam w opisie tego TxT.
A jesteś?
Tutaj już ziomuś mówi na TS-ie, bo właśnie już się z nim przywitałem. No, a więc ja was zapraszam do oszusta. Trzymajcie się i cześć. Arka.
Ain't nobody really fucking with me like they always saying. All these people hit me up, but I know that they be fake. Gonna grab the lawnmower, finally cut off all you.
Microphone activated.
O, halo.
No, halo.
No to ty ten na rekru, nie? Ten, ty jesteś ten Kuba, coś tam, coś, tak?
Tak.
No to ja cię tutaj szybko...
Ja będę dziwnie gadał, ale chory jestem.
No spoko, no to się dostałeś, no bez żadnych pytań. No dostałeś się po prostu, więc ja cię tutaj zaproszę. Napisz coś na czacie, żebym wiedział.
Czekaj, XD.
Kuba, Elo, 998 998.
998.
No zaprosiłem cię i chodź na bazę.
Już.
Ja też już idę właśnie.
Oszustów nie robisz?
Nie, <laughs> co ty, to jest gówno. Te wystarczy i w ogóle. Nie wiem, jak to można robić, te gówna.
Aha. Też nie wiem.
No tylko mówię, to jest po prostu nie fair wbijanie ranku, nie? Klepa to powinna być taka, że klepiesz się z typem równo i w ogóle. Tylko jakbyś mógł mi tutaj też nie zabierać setów, dobra?
Spoko, spoko. Nie kradnę.
O, to git, bo ja tutaj sobie zbieram z ziomkiem.
O Jezu, baza, a nie war PvP. Efekty. Coś tutaj. A, bo...
Ja tutaj mam małą taką gildię jak coś, nie?
Tam. To co tu mogę budować design? Albo tam górę.
A nie, mówię, mam takie coś na razie.
Ja tylko popatrzę spokojnie, bo co.
No spoko, bo tu mam trochę rzeczy. O Boże, Jędrula otwiera te swoje case'y. Ja znam ogólnie Jędrulę, bo grałem z nim na Tabem C. Wyrzuciłem go z gildii, bo on oszuste robi właśnie, nie?
Wiem, też z nim miałem gildię.
Też? A na Tabem C?
No. Tak.
Też grasz na Tabem C. Ja mam gildię PTS, sam widzisz tutaj. Co nie?
Ej, grałem. Byłem raz w twojej gildii.
Grałeś? Kuba Elo 998. PTS?
No.
Mhm, to nie wiem.
Twoja gildia mi zrobiła oszusta.
A, aha. No to mnie możliwe, że nie, na pewno nie było.
Masz jakiegoś obsa, czy coś?
Opsa? Czekaj już. Tu jest. Rzucam ci.
Spoko.
O, i tu jeszcze.
Pójdę, będę budował górę.
Czekaj, ja tu zacznę pokój jakiś ci budować. Może tu jest jakiś sand.
A, to wy macie tą, to wy macie górę.
Tam mamy. Tylko jak coś, to musisz się tepnąć tam na homa, nie? A ja tam jeszcze homa nie mam.
Uuu. Trochę macie tutaj zbudowane.
Znaczy ogólnie mówię, zobacz sobie info, nas jest tutaj z trzech, o no. Nie, no jest, no teraz nas jest czterech, nie?
No.
No ja tutaj sobie gram z ananasem też. Po niku ten, chodzi mi o ananasa.
Ja sobie tu zrobię, tak?
Tu będziesz mógł mieć właśnie pokój, nie? Sorry, że taki mały, bo mówię, nie ma tutaj zbytnio też miejsca.
Spoko, spoko.
Bo bojki są ważniejsze trochę niż te pokoje, nie?
No.
Zabezpieczenie w ogóle, bo my naprawdę dopiero co zaczęliśmy tutaj grać, mamy ekipę i no tak na szybko założyliśmy gildię. Ja kupiłem sobie teraz rangę tutaj Evip, żeby nie było, nie?
Spoko, ja sobie tak może trochę za tydzień lub za dwa sobie kupuję. Albo Frienda, albo Swagera.
Mhm. No. A ogólnie to w co tak grasz, w jakie gry?
Często teraz siedzę na Forzie Horizon 4.
Mhm. Czyli te auta takie, nie?
No, coś takiego.
Aha, spoko. A jeszcze takie pytanie do rekru, nie? Masz jakieś doświadczenia?
Ale z...
No na przykład, nie wiem, przebijanie gildii, coś w tym stylu.
Mam.
Masz? To git.
Tak. Gildię dość znam fajne te.
A przebijać umiesz fajnie?
No, mam fajną tą.
To git. To spoko.
Często przebijam właśnie hantówką.
Handlówką, o znam, ona jest fajna.
Tylko że jest mały przypał, bo to dopiero chyba TNT można stawić od 50 poziomu, co nie?
No i to jest właśnie lipa, no. Ale i tak handlówka właśnie, najlepiej jest to, że ona strzela pod ziemią jest lepiej, bo tak to ogólnie ona strzela, że tak ogólnie, no byle jak, tak do góry wystrzela.
Byle jak to.
I sorry tam w tle jak coś tam mama coś robi, nie?
Bo to zależy, jak strzelasz. Nie, akurat masz tak wygłuszone, że nic nie masz.
Z tatą, bo ja mam teraz remont właśnie i nowe meble mi przyszły, nie?
Jakby masz taki dobry chyba mikrofon, że nic nie słychać.
Mhm.
To spoko.
A TNT od której jest włączona?
Właśnie nie wiem. TNT nie działa ta komenda.
TNT on. A czekaj, patrz, jak to się robi.
Tylko nie wysadzaj tu.
Nie, nie wysiadzę. Tylko zobaczyć, czy się da stawiać. Da się stawiać.
No czyli, że jest aktywna.
To czekaj, trzeba pójść gdzieś na spawna. Czekaj, set home spawn. Trzeba pójść gdzieś na losowe i zobaczyć, czy działa.
Mhm.
Jak tak, to sobie możemy pójść jakieś gildie poszukać i poprzebijać. EC. Płomień.
Czemu set home <laughs> ustawiłeś? Przecież bazę mamy.
No, ale ja... Czekaj, bo muszę zejść.
Ja. To czekaj, to ja się wykopię na górę. Dobra.
Ale nie, ja sobie specjalnie tam zostawiłem, żeby... Home ustawiłem sobie, żeby... Jak to się nazywa? Itemki.
Hmm? Itemy? Jakie itemy?
Na przykład jak tam będę miał jakieś sety lub coś takiego.
A. A to tylko na bazę możesz się tepnąć.
Chcesz się może tepnąć i coś zobaczyć?
Co?
A chcesz się tepnąć i coś zobaczyć?
Nie, bo ty mnie w nogi pewnie jakieś tepniesz.
Nie, nie tepnę nogi. Wiesz, ile ja złota znalazłem?
To ja się wykopię na górę. Dobra. Cię tam tepnę, ustaw sobie set home, bo u nas to jest właśnie podstawa. Tam na kuboidzie.
Efekty.
O, dobra. Kopię, kopię. Boże, ten gravel.
No ten gravel jest bardzo durny.
Co nie?
Nienawidzę jego.
Ja ogólnie mam 13 plus.
No to spoko. A który ty jesteś rocznik?
2,6.
A ja 2,8.
Mhm. To git.
Kit.
Dobra, jestem już na tym.
Jarka.
Jestem już na górze. Możesz się do mnie tepać.
Ja tutaj na dole na razie jestem.
To weź się tutaj tepnij do mnie na górę.
Zaraz się tepnę.
To ustawię pan.
Jaki ty masz nick? A, Pandaku.
No. TPA C. Pozwól, że ja się tutaj napiję.
Spoko.
Poczekaj chwilę.
Piotrek, zobacz u siebie, czy nie ma tam szufelki.
Jest u ciebie. U ciebie jest szufelka. No skąd ja mam wiedzieć? U mnie nie ma. Co ty mi sprzątasz w pokoju? Już nigdy mnie nie sprzątałaś. Mówiłem, że to tak będzie, nie?
Zda.
No, ustaw sobie tu set homa na górze.
Ustawiłem sobie.
Ustaw... O, to git.
To teraz wskakuję na dół.
Bo mówię, żółwia będziemy tutaj robić i jak ktoś do nas przyjdzie, to tu bazę nie będę ustawiał, bo ja nie chcę właśnie zrobić tutaj zejścia na dół, nie? Bo zaraz tam będą przebijać tymi rzucakami, srakami. Boże, jak ja tego nienawidzę. Na TBMC w ogóle zrobiłem sobie gildię i całą mi na wylot polecieli rzucakami.
To nie. Ja miałem faworkę na Drive HC, co mówię na Drive HC. Na tym. To zgadnij ile. Tak w 10 minut zarobiłem gdzieś tak około... Jakby ci to powiedzieć? Zarobiłem około chyba 3 staków tego. Nie premek, tylko rzucaków.
Mhm.
Idziemy się klepać, czy jak?
Nie, poczekaj chwilę, ja ten... Daj mi chwilę, dobra?
Oko.
Tylko pójdę sobie na chwilę na home.
To...
Chcesz kilo w dziesiątkę?
Mam.
Masz? Aha.
Czekaj, sklep. Ja sobie knoka trójkę muszę kupić. EC, teraz raz, dwa, trzy, cztery.
Ej, dlaczego mi zrobiłeś oszusta?
Ja ci nic nie zrobiłem!
Zrobiłeś mi oszusta. Ej, i dlaczego mnie klepie?
Jak?
Zrobiłeś mi oszusta. Ej, masz kilaura. Jesteś odpalony, gościu. Wiesz, że mam tu kolegę administratora.
Kogo?
Tego GHHT1H.
Właściciel to jest mój kolega. Easy.
Ta, no już. No to ja mu się poskarżę, że na cheatach lecisz. Myślisz, że ja poliżę? Steve'em nie jestem. Jeszcze auto armor, nie gościu, weź.
Jak odpuścisz, to ucieknę. O ty łajzo durna.
No dziękuję, dobra, nagrywam. Chcesz kogoś pozdrowić?
No, twojego starego.
Fajnie, dzięki. No, a więc to tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć. I pamiętaj. 15 AP w górę i on się rozbiera przed kamerką. Elo.